Witam serdecznie na kanale Rich Zone w kolejnym odcinku serii poświęconej neurolingwistycznemu programowaniu. Ostatnio dowiedziałeś się m.in. o naturalnej technice osiągania celów, o czteroetapowym modelu sukcesu oraz o elementach dobrze sformułowanego celu. Dziś natomiast dowiesz się, czym są pytania kartezjańskie, jaką rolę w osiąganiu celów odgrywa nieświadomość oraz czym jest ekologia celu. Jeśli oglądałeś ostatni odcinek i zastosowałeś się do moich rad oraz sumiennie wykonałeś zadania, które dla Ciebie przygotowałem, powinieneś już mieć przygotowany przynajmniej jeden dobrze sformułowany cel. Jednym z sekretów skutecznego osiągania celów jest pogodzenie ich z własną hierarchią wartości. Warto wiedzieć również, że nieświadome cele wpływają na te świadome. Dziś dowiesz się, jak wzmocnić cele, dzięki czemu doprowadzisz do realizacji większości z nich. Musisz wiedzieć, że samo założenie sobie celu wielokrotnie zwiększa szanse na sukces. A jeżeli zrobisz to w tak profesjonalny sposób, jak nauczyłeś się to robić w poprzednim odcinku, szanse są już naprawdę spore. Dziś poddamy Twoje cele kolejnym istotnym testom. Ekologia celu. Główne podejście do zagadnienia osiągania celu polega na opisanej w poprzednim odcinku charakterystyce. Konkretny, mierzalny, osiągalny, realny, w porę. NLP idzie o krok dalej, kładąc nacisk na konsekwencje. Jeżeli między Twoim celem a wartościami, bądź między Twoją osobowością występuje konflikt, oznacza to, że Twój cel nie jest do Ciebie dopasowany. Kolejnym aspektem konsekwencji rezultatu jest wpływ na inne osoby. Taka sytuacja jest bronią obusieczną. Efekty działań tych osób mają wpływ także na Ciebie. Dlatego też, żeby i Tobie się udało, musisz wziąć pod uwagę cele innych osób, zwłaszcza te, które mogą mieć wpływ na Ciebie. Możemy zauważyć, że często nie udaje się nam osiągnąć tego, co sobie założyliśmy, ponieważ jakieś nieświadome siły oddziałują na nasze zachowanie. W NLP występuje zjawisko pozytywnego zamiaru. Pozytywnego w kategoriach osiągania pewnego, wewnętrznego, racjonalnego, ale nieświadomego celu. To dziwne, ale często udaje się nam zdobyć to, czego świadomie nie chcemy. Aby móc stwierdzić, czy dany cel jest ekologiczny, najpierw należy się przyjrzeć hierarchii wszystkich celów oraz zanalizować, na jakie inne cele mogą one oddziaływać. Trzeba zastanowić się jeszcze, jaki wpływ na innych ludzi będzie miało osiągnięcie naszego celu. Takie rozważania mają duży wpływ na Twoją motywację, zachowanie i przede wszystkim ostateczny sukces. NLP stwarza możliwość badania konsekwencji, zanim jeszcze przystąpi się do realizacji celów. Pozwala to oszczędzić czas i nierzadko mnóstwo bólu. Nie zapominajmy również o fakcie, że lepsze definiowanie celów zwiększa prawdopodobieństwo sukcesu.
Definiowanie czynników ekologii celu. Jeśli oglądałeś pierwszy odcinek tego kursu, z pewnością wiesz, jak wyjątkowo każdy z nas zachowuje się i myśli. Żeby zdefiniować czynniki, które mogą mieć wpływ na innych ludzi i nasze otoczenie, czasami wystarczy jedynie uczciwie pomyśleć. Często również zastosowanie 6 znanych Ci już zasad określania celu wystarczy, aby uświadomić sobie rezultaty osiągnięcia swoich celów. Rezultat osiągnięcia celu może wywierać ogromny wpływ na relacje interpersonalne, ale również na inne, mniejsze cele. Jeśli zaczniesz zadawać sobie rozmaite pytania i rozważać swoje dążenia, zauważysz niektóre z tych aspektów. Każdy Twój cel musi być zharmonizowany z Twoją wyjątkową, indywidualną charakterystyką myślenia. Rola nieświadomości. Nieświadomość odgrywa niezwykle istotną rolę w naszym życiu. Większość metod osiągania celów pomija rolę nieświadomości. Prawda jest taka, że wszyscy przez cały czas osiągamy jakieś cele, głównie nieświadomie. Można wyodrębnić dwa główne sposoby myślenia i zachowania: pozytywne i negatywne. Negatywny sposób myślenia to taki, w którym zamiast osiągać to, czego chcemy, koncentrujemy się na tym, czego nie chcemy. Takie myślenie zaburza naturalną technikę osiągania celów, co w konsekwencji kończy się tym, że osiągamy cel, którego tak naprawdę chcieliśmy uniknąć. Mówiąc krótko, osiągamy to, o czym najwięcej myślimy. Jak rozpoznać nieświadome cele? Nie możesz rozpoznać drugorzędnych celów, ponieważ nie jesteś ich świadomy. Jak więc poradzić sobie w tej sytuacji? Zacznijmy od tego, że samo uświadomienie sobie, że takie drugorzędne cele mogą istnieć, pomoże w ich zdemaskowaniu. Musisz nawiązać dialog z nieświadomością. Nie jest to trudne, ponieważ między świadomością a nieświadomością jest bardzo cienka linia. Otwórz się więc na możliwość tego dialogu. Pytania, które podałem w poprzednim odcinku, z pewnością okażą się pomocne. Pamiętaj, by szukać nieświadomych, drugorzędnych celów jedynie wtedy, gdy odnosisz porażkę po odpowiednim określeniu celu. Pytania kartezjańskie. To jedna z podstawowych technik radzenia sobie z drugorzędnymi celami. Zadaj sobie pytania z powyższego kwadrantu w kontekście jednego wybranego celu. Co by się wydarzyło, gdybym osiągnął cel? Najprawdopodobniej już przeanalizowałeś tę możliwość podczas poprzedniego odcinka, bądź kiedy wizualizowałeś osiągnięcie swojego celu. Co by się nie wydarzyło, gdybym osiągnął cel? To pytanie pozwala określić owe nieświadome cele. Dzięki niemu możesz zidentyfikować to, co możesz stracić w trakcie lub po osiągnięciu zamierzonego celu. Być może są to jakieś przyjemności, relacje z innymi ludźmi, wolny czas. Sam musisz zdecydować, czy twój cel jest wystarczająco wiele wart, by zrezygnować z tych rzeczy. Pamiętaj, by być uczciwym w stosunku do siebie. Co by się stało, gdybym nie osiągnął celu? Ta możliwość pokaże, co stracisz, jeśli będziesz podążał wcześniejszą drogą i zrezygnujesz ze swojego celu. Może ona być bardzo motywująca, dlatego zadawaj sobie to pytanie jak najczęściej.
Co by się nie wydarzyło, gdybym nie osiągnął celu? Uwielbiam zadawać to pytanie. Wprowadza ono zamęt w logicznej części mózgu i zmusza do nowego sposobu myślenia. Poeksperymentuj z odpowiedziami w intuicyjny sposób. Wartości. Zajmijmy się teraz wartościami. Czas by się zdefiniował, dowiedział, skąd się biorą, nauczył się je określać oraz hierarchizować. A jeśli uznasz za właściwe, dowiesz się również, jak je zmienić. Jak rozumieć wartości? Nie ma nieistotnych wartości. Jeśli zadasz sobie pytanie, co jest dla mnie ważne, to wiedz, że uzyskana odpowiedź to właśnie Twoje wartości i przekonania, obejmujące to, co według Ciebie jest prawdą. Zacznijmy od tego, że wartość i przekonanie to nie to samo. Na przykład mówiąc, cenię szczerość, jest to wartość. Ale gdy mówimy, trzeba być szczerym, jest to nasze przekonanie. Przekonania i wartości całkowicie kierują naszym życiem. Tworzą osobistą mapę świata i rzeczywistości. Określanie wartości. Wartości można odnieść do konkretnych celów lub do ogólnych dziedzin życia. Zastanów się, co jest dla Ciebie ważne w pracy, rodzinie, życiu towarzyskim, zainteresowaniach, rozwoju osobistym, duchowym życiu. Wypisz przynajmniej jedną z każdej z tych dziedzin. Postaraj się ograniczyć do kilku słów, określając jedną wartość. Hierarchizowanie wartości. Każdą z wypisanych wartości możesz przeanalizować, pytając, dlaczego uważam ją za istotną. Odpowiedź może zrodzić kolejną wartość, o której wcześniej nie pomyślałeś. Zadając sobie pytanie, która z tych wartości jest dla mnie najistotniejsza, powoli stworzysz hierarchię swoich wartości. Nieważne jak długa jest lista, wartości znajdujące się na szczycie będą miały wpływ na to, czy i jak osiągniesz swoje cele. Pochodzenie wartości. Źródła wartości najczęściej nie mają znaczenia w kontekście zmiany, ale często pokazują swoje zupełnie przypadkowe pochodzenie. Zastanów się, skąd wzięła się dana wartość. Być może przejęłeś ją od rodziny, kościoła, szkoły, mediów lub jakiegoś autorytetu. Im bardziej twoje wartości są zgodne z twoimi celami, tym większa szansa na ich osiągnięcie. Zmiana wartości. Zmiana wartości jest prosta. Podobnie jak zmiana celu. Musi nastąpić wewnętrzny dialog. Jeśli chcesz zmienić jakąś wartość, wystarczy, że powiesz sobie: to już nie jest tak istotne jak kiedyś. Teraz ważne jest to. Lub to jest teraz dla mnie ważniejsze niż tamto. Zadania do wykonania. Zadanie pierwsze. Wybierz kilka swoich celów i przeprowadź na nich test pytań kartezjańskich. Zadanie drugie. Przejrzyj jeszcze raz swoje cele i sprawdź, czy któryś z nich w świetle nowej wiedzy nie wymaga jakiejś zmiany. Zadanie trzecie. Nie zapominaj, by wizualizować swoje cele, angażując wszystkie zmysły. Zacznij budować swoją przyszłość.
To już wszystko w tym odcinku, a w kolejnym zajmiemy się tym, jak zdobyć przyjaciół i wywierać wpływ na innych ludzi poprzez tak zwane odzwierciedlenie. Pozdrawiam serdecznie.